Cześć! Słuchajcie, teraz słychać mnie trochę z daleka, bo muszę mówić z daleka, ponieważ przyszła do mnie paczka bardzo duża. W końcu po raz kolejny będę mógł sobie postawić przynajmniej przez jakiś czas dwa monitory, ponieważ dostałem nowy monitor do testów od firmy Sarota PR. To już jest drugi raz, kiedy od nich mam monitor. Pierwszą recenzję myślę, że dobrze pamiętacie, jeżeli nie, to gdzieś tutaj na ekranie pokażę miniaturę od tego właśnie filmu, żebyście zobaczyli, jak to wyglądało u mnie, czy mi się ten monitor podobał, czy nie. Ja sprzęty, mam taką zasadę, że sprzęty testuję nie pod kątem o super teraz statystyk, specyfikacji i tak dalej, bo bądźmy szczerzy, ja się na tym nie znam i o ile ktoś nie jest jakimś takim uber nerdem pod daną kategorią, to też go często różne takie specyfikacje techniczne nie obchodzą, chyba że po prostu wie, czego szuka, ale jeżeli jest ktoś taki, to raczej nie polega na takim moim filmiku, tylko już sam doskonale wie, co chce kupić i czego właśnie szuka. Jak ja oceniam sprzęty, to jest pod kątem takiego typowego, zwykłego Kowalskiego, który też niejako kupuje sprzęty oczami i oceniam je pod zwyczajnym takim konsumenckim względem, czy mi się to podoba, czy mi się to nie podoba, czy coś mi w danym przedmiocie, danym recenzowanym przedmiocie przede wszystkim pasuje, czy też mam jakieś co do tego uwagi. Jak dobrze wiecie, jeżeli coś mi się nie podoba, to mi się nie podoba i o tym mówię. Nie mam żadnej, wiecie, umowy, że musi być dobrze powiedziane, że musi być tylko i wyłącznie pozytywnie, bo inaczej nic nie dostanę. Nie ma nic takiego, ja na takie umowy nie chodzę. Tak więc dzisiaj przyszło do mnie coś takiego, co po raz pierwszy od dawna, bodajże od tej paczki, co dostałem tutaj od Endorfi i wnosiłem te krzesło, ten fotel, który jest pode mną i za mną. To jest praktycznie największa paczucha, bo ten monitor jest, moi drodzy, taki. Więc ja mam potężne biurko, na szerokość prawie całego tego pokoju, ale naprawdę się zastanawiam, czy mi się zmieści. Rozpakowujemy. Czyli, moi drodzy, pierwsze co, potężna nóżka. I tutaj będzie problem, o ile jest, mamy tutaj system FES, widziałem już tutaj tak naprawdę na samym kartonie, to nie mam drugiej stopki, żeby podłączyć ten monitor, więc będzie musiał mi stać na biurku. I mam nadzieję, że nie będzie mnie to denerwowało, ale już pierwsze spostrzeżenie, oczywiście wiąże się to z gabarytami monitora, ale ta nóżka jest duża. Co jeszcze mamy w opakowaniu? Oczywiście kabel zasilający, USB-ka, HDMI HDMI numer 2 i księgologię. Do tego jeszcze oczywiście w języku angielsko-chińskim ulotkę, jak wypakowywać. O ironia, jest to zawsze schowane w środku, więc najpierw musisz rozpakować, żeby się dowiedzieć, jak wypakować. No ale pewnych rzeczy się najwyraźniej nie przeskoczy. Dobraliśmy się do drugiej niejako połowy opakowania i mamy jeszcze, no cóż, drugą część stopki. Tak więc to naprawdę będzie zajmowało kupę miejsca. Teraz zobaczymy. Wybaczcie, że tak jest, tak z dołu trochę mówię. Dobra, stanę jak człowiek, żeby było. Z jednej strony mamy tutaj na dole śrubę. Jest zarówno płaski krzyżak, jak i taki drążek, zawleczka, można powiedzieć, żeby ją łatwo wkręcić. Tę część przyczepiamy do monitora, albo monitor przyczepiamy do tej części, żeby było poprawnie mówiąc. I tutaj mamy spód, który przykręcamy tą właśnie śrubą. A więc przykładamy, wchodzi i przykręcamy. Idzie bardzo gładko, nie potrzebuje żadnej siły. A gdyby zawleczka się miała urwać, to mówię, jest jeszcze śruba zarówno krzyżakowa, jak i płaska w jednym, więc bardzo łatwo. Tak więc ta nóżka, no wygląda tak, to jest kawał naprawdę żelastwa. Nie jest ciężka, ale jest duża, będzie mi zajmowała miejsce praktycznie, no i teraz to co mam to 1/5 biurka, a że ja lubię mieć monitor przed sobą, to będziemy mieli problem. Och, proszę bardzo. Creme de la creme 32 cale AOC. Agon, Agon, Agon. I teraz zobaczymy, moi drodzy, czy można łatwo na stojąco go zawiesić na tej nóżce, czy będzie to wymagało nieco więcej gimnastyki. Założenie tego na stopkę, ale ciemno się zrobiło, nie? Na założenie tego na stopkę było tak banalne, że mam nadzieję, że uda mi się to pokazać raz jeszcze. Spójrzcie, muszę to pokazać z tej strony. Jedyne co robimy, to nakładamy monitor tak i już. Takie samo było chyba, taki sam montaż był w przypadku poprzedniego monitora, tak więc wydaje mi się, że to taki trademark AOC. Bardzo banalny montaż. No i moi drodzy, 32 cale, to jest locha, to jest straszna landara, jest ogromny. Nie miałem nigdy tak dużego monitora. Zastanawiam się, jak długo będę musiał się do niego przyzwyczaić. Do tej pory przez wiele lat siedziałem na 27-calowym monitorze. Mój jest nieco zaokrąglony, ten jest płaski. No i dobra, czas zrobić na niego miejsce. Przesunąć swój stary monitor i podłączyć ten. Do zobaczenia następnym razem.
Cześć, witam serdecznie z tej strony Arkadikuss i dzisiaj testujemy sprzęt, który po raz kolejny otrzymałem od firmy Sarota PR. Po raz kolejny jest to monitor i po raz kolejny jest to firma AOC, która coraz bardziej zaczyna mi tak tkwić w głowie, kiedy szukam nowego monitora, bo każdy ich monitor, który widzę, który mogę przetestować, bardzo, bardzo mi się podoba. I w tym momencie mamy tak naprawdę model, wybaczcie z pamięci, nie powiem, AG325QZN. Mam zerową pamięć, jeżeli chodzi o imiona oraz o różne modele i tak dalej, tak więc musiałem to przeczytać. I teraz, jeżeli chodzi o sam monitor, to miałem też niejako szczęście, bo miałem okazję przetestować go na swoich ulubionych grach, czyli Path of Exile oraz Counter-Strike Global Offensive. W obu mogłem tak naprawdę doświadczyć takiej faktycznej różnicy w porównaniu z tym, co do tej pory tak naprawdę miałem, mam i widziałem. I o ile w CSGO AWP to też zgrało się również z tym, że w dniu premiery, kiedy kurier dostarczył mi monitor do domu, akurat premierę miało Baldur's Gate 3, no i nie mogę zaprzeczyć, że gra w 32 calach i na takiej matrycy no wygląda po prostu prześlicznie. Mankamentem jest to, co zawsze, czyli Diablo krótki, bo 1,5 metrowy tak naprawdę kabel, no zarówno HDMI, jak i DisplayPort, przez co no musiałem sobie brzydko położyć kable tutaj na biurku, żeby mi sięgało. Ja tego bardzo nie lubię, dlatego powtarzam swoją radę, jaką daję zawsze przy monitorach, szczególnie jeżeli macie nieco większe biurko, a jednostka jest oddalona, że kiedy chcecie mieć dwa monitory, jeden monitor, ale nie chcecie mieć go naciągniętego zawsze, kupcie sobie po prostu taki, nie wiem, 2,5, 3 czy 5-metrowy kabel, czy to DisplayPort, czy to HDMI, bo niestety nie zdarzyła się jeszcze firma, która tak normalnie w zestawie daje po prostu, nie wiem, dwumetrowy kabel HDMI, żeby się tym nie martwić. Nie, zawsze musicie po prostu iść do sklepu i kupić ten kabel, chyba że po prostu lubicie mieć jednostkę centralną gdzieś tutaj przy nogach. Ja tego nienawidzę, zawsze jest gdzieś z boku, chowam te kable i jeżeli chcę się pozbyć tych kabli, to zawsze muszę dokupić coś innego. W tym przypadku AOC testuję drugi raz i po raz drugi po prostu tam 1,5-metrowy kabelek jest dany, no 1,5 metra to niewiele robi. I powiem wam szczerze, że ten monitor, który kosztuje już ponad 2000 zł, bo taka jest jego cena, to wydaje mi się, że no, ten dłuższy kabel HDMI, dłuższy kabel DisplayPort, to chyba taka norma powinna być, mimo wszystko. Słuchajcie, nie ma co też zaprzeczać, że trzeba zwracać uwagę na stopkę, bo ta tutaj jest szeroka, ogromna, nawet teraz tak szybko mierzę, mamy 57 cm szerokości, to jest naprawdę spory kawałek. I powiem wam szczerze, te 57 cm to nawet na moim niemałym wszak biurku to jest to gigant, taki tytan, no, na którym odczuwało się niejako taki brak miejsca i ratowało mnie tylko to, że kiedy ja gram, czy nawet cokolwiek robię, to ja na takich szerokich ramionach gram. Robię szpagat jak Jean-Claude Van Damme, tylko że ręcyma nie nogyma.
I to tak naprawdę mi to wszystko ratuje. Jeżeli ktoś lubi trzymać z przodu klawiaturę i myszkę, bo są też i tacy, to mogą mieć tutaj pewien problem i mimo wszystko jest tutaj też pewien problem, nie wiem, czy to designerski, czy konstrukcyjny, ponieważ stopka ta jest podniesiona, nie wiem, tam powiedzmy <laughs> wysokość na dwa palce moje jest i ona nie jest płaska, ona stoi pod takim skosem. I to doprowadza do tego, że o ile nasze biurko nie jest przyklejone do ściany, to jest mała szansa, ja tutaj mam akurat dość dużą różnicę od, ja stoję pod oknem, więc od parapetu do biurka jest przerwa. I zawsze była taka pewna groźba, że monitor mi po prostu się zsunie. On nie spadnie, on się zablokuje, ale jeżeli bym gdzieś szalał i tak dalej, to jest możliwość, że po prostu on mi spadnie. Ja to pokażę za jakiś czas, bez tak naprawdę no już podłączonego, kiedy monitor będzie zdjęty, żeby niczym nie ryzykować, bo nie chciałbym podpaść tutaj ani producentowi, ani Sarocie PR, ale zobaczycie, o co mi chodzi. Tak więc po prostu zwyczajnie moja standardowa rada jest taka, że do monitora no niestety trzeba dokupić ramię. No ale prawda jest też taka, że jeżeli mówimy o ramieniu, które utrzyma taką 32, no 31,5 calową lochę, jakim jest tym monitor, to musimy się wiązać z kosztem gdzieś około 300-400 zł. Tak więc trzeba się z tym liczyć. No chyba że nie macie tych mankamentów z biurkiem, co ja. Pamiętajcie, do tego potrzebujecie zarówno dużego biurka, jak i musicie mieć to, że biurko stoi przy ścianie. Teraz nieco samych wymiarów, słuchajcie. Szerokość to jest 71 cm, wysokość 42,5 cm, chociaż na stopce tak naprawdę z najniższym ustawieniem mamy 48 cm, zaś na najwyższym ustawieniu jest to już 62,5 cm. Tam milimetrami może się to mierzyć, ponieważ nie korzystałem tak naprawdę z karty producenta, tylko po prostu sam mierzyłem suwmiarą. Tak jak wspominałem, monitor to jest kawał lochy i tak naprawdę bez opakowania, ale tutaj całościowo ze stopką i ze wszystkim waży 8,5 kg. Monitor jest wyposażony w dwa złącza DisplayPort 1.4 oraz dwa złącza HDMI 2.0. Dodatkowo mamy wyjście słuchawkowe oraz 4 porty USB. Ergonomicznie, no cóż, moi drodzy, mamy tak naprawdę pełny wypas. Możemy obracać w poziomie, możemy obracać w pionie, możemy podnosić, obniżać, tak więc dostosować to do wszelkich swoich potrzeb. Mamy też oczywiście WS-ę, znaczy WS-a, piwiota, przepraszam. Tak więc mi to akurat ostatnie przydawało się w mojej pracy lektorskiej. Przydaje się to bardzo do czytania, mówię, w mojej pracy mi się to przydawało. I to chyba tak naprawdę mój zawód to jest jeden z niewielu zawodów, może poza, nie wiem, programistą czy pisarzem, któremu taka opcja się przydaje. Ale co tam ja się znam, słuchajcie. W zasadzie w komentarzach możecie jeszcze napisać, kto korzysta z pivota, tak jak właśnie lektor, pisarz czy programista. Jestem ciekawy, jakie zawody jeszcze z tego korzystają. Sam wygląd, słuchajcie, z przodu, tak szczerze, no poza ładnym czerwonym napisem Agon, Agon, niczym się to specjalnie nie wyróżnia. Niby jest bezramkowy, ale wiadomo, zawsze gdzieś tutaj mamy pewne czarne pola. Z przodu standardowy, niczym się nie wyróżniający tył. No tak jak w wielu innych monitorach AOC, no, tak również w tym recenzowanym przeze mnie jakiś czas temu, również no dzięki uprzejmości Saroty, tył jest agresywny, gamingowy, z ładną czerwoną kreską i wycięciami. No lecz standardowo brakuje mi tam takiego lekkiego podświetlenia. Może ja bym akurat takiego i nie widział, jak siedzę teraz tutaj przy oknie, ale jeżeli jest ktoś, kto monitor ma nie pod ścianą, a gdzieś tak jak niektórzy mają biurka bardziej na środku pokoju i tak dalej, no to pewnie by coś takiego docenił, bo mamy dodatkowe takie fajne światełka ambientowe z tyłu. Co nam oferuje, słuchajcie, moi drodzy, monitor? Po pierwsze mamy FreeSync Premium i to znamy, bo to często jest reklamowane w monitorach. No i mamy tutaj niejako taką sprzętową synchronizację pionową, dzięki czemu nie występuje nam rozrywanie ekranu, a dzięki temu zawsze też możemy zaoszczędzić parę klatek w grach. Akurat powiem wam szczerze, mi zawsze te V-Sync najbardziej niszczyło klatki, jeśli mam być szczery, zawsze takie spowolnione, zlagowane się to wydawało i zawsze mi się V-Sync kojarzy z tym, że należy go wyłączyć. FlickerFree to opcja eliminująca lub zmniejszająca poczucie migania ekranu, co no, szczególnie pamiętać mogą użytkownicy jeszcze starych, poczciwych, niszczących nasze oczy monitorów CRT, ale i czasami można to poczuć w niektórych płaskich monitorach, można to poczuć. No i mamy to tutaj w domyśle, więc AOC AGON po prostu nam nie miga. HDR tutaj wiadomo, i tutaj też możemy odpalić sobie odpowiednie profile HDR-u. No i mamy tutaj też przestrzenie barw, o których ja jako taki zwykły użytkowy leszcz mogę powiedzieć jedynie tyle, że jak się na tym znacie, to wklejam wam tutaj wypis z oficjalnej strony producenta. Od siebie dodam tak naprawdę, że dla mnie kolory były świetne od samego początku i nie potrzebowały dodatkowych ustawień. Ale tak jak wspominam zawsze, przy sprzętach ja oceniam je ze strony zwykłego Kowalskiego, a nie kogoś, kto wybitnie zna się na szczegółach. Pamiętajcie o tym. Nawiązując jeszcze do tego, warto wspomnieć o przyjemnym menu, w którym możemy wybierać sobie przeróżne ustawienia oraz profile kolorów. Wiecie, Filmowy, gamingowy i tym podobne, ale tutaj jestem strasznie konserwatywny, bo po pierwsze męczyłoby mnie takie ustawianie za każdym razem, a po drugie, no mi się nigdy te opcje specjalnie nie podobały i tak też jest tutaj, bo po prostu wygląd podstawowy jest dla mnie najlepszy, a podświetlenie, barwy, kontrast i tym podobne to wolę ustawiać w samych grach. Niemniej, jeśli chcecie ustawić sobie odpowiednie podświetlenie ekranu, no bo jest wam, nie wiem, za jasno, to możecie go sobie albo przyjaśnić, albo przyciemnić, to wszystko tutaj jak najbardziej jest. W ustawieniach przydatna jest też zdrowa funkcja trybu LowBlue, co ciekawe opracowana właśnie przez AOC. A o co w tym chodzi, no to pewnie ostatnio obiło wam się o uszy, no bo coraz częściej jest o tym mowa. Chodzi o promieniowanie widma niebieskiego światła. Światło takie emitują telewizory, monitory i smartfony i to dlatego często nie możecie zasnąć, gdy długo siedzicie przy tych ekranach, boli was głowa, no czy gorzej widzicie. Niektórzy kupują sobie do tego specjalne okulary albo filtry nawet na monitory, chociaż okulary są teraz bardziej popularne, a tutaj opcja LowBlue pozwala nam ograniczyć te promieniowanie. No i kolejna rzecz, którą docenią gracze przede wszystkim Counter-Strike'a, jest tutaj celowniczek i to bardzo łatwo włączany, dzięki czemu pokażę wam tylko, jak to wygląda, nie to, o, pyk i jest, od razu. Może nie widzicie na kamerze, ale zobaczycie to później, jest. No i dzięki czemu taką AWP czy SSG możemy sobie śmiało robić no-scope, no i łatwo wyłączać celownik, żeby nam nie przeszkadzał, kiedy już AWP nie mamy. Wiem, trochę to oszukiwanie, ale hej, no to tylko na potrzeby testów. Całe menu i te opcje jak celownik sterowane są za pomocą tego małego guziczka z tyłu ekranu i o ile na początku trzeba do niego przywyknąć, pamiętać, gdzie on jest, tak gdy wejdzie to już nam tak naprawdę w krew, robimy to automatycznie, chociaż przyznam szczerze, że nie pogniewałbym się, gdyby ten guziczek był usytuowany gdzieś tutaj nawet z przodu albo nawet poniżej ekranu, ale no cóż, jest z tyłu. Monitor ten jest wyposażony w matrycę VA, dość często traktowaną jako taką gorszą, a z moich amatorskich doświadczeń jak najbardziej spełniającą swoje zadania i jakoś nie czułem nigdy tej takiej gorszości tych matryc. Może jest ktoś z was, nie wiem, grafikiem i widzi jakiś pojedynczy piksel odstający kolorem, podświetlenie nie te. Pracuję z monitorami dzień w dzień, no i zobaczę te różnice, ale dla mnie jest to niejako takie audiofilskie podejście do monitorów. Chociaż osobiście wolę mieć po prostu matrycę VA i lepsze poziomy czerni i kontrastu niż zalety i wady matryc IPS czy TN. No i najważniejsze, te całe 240 Hz i czas reakcji jednej milisekundy. No to oczywiście czuć. No i nie ma tutaj żadnego oszustwa jakiegoś marketingowego pierdololo i znów w CS-ie można było królować. Znów przesiadka na swój własny monitor, który gdzieś tam tutaj z tyłu jest Nawet nie pokazuję wam go, żebyście się nie zżygali, że tak powiem. No jest wręcz bolesna. Więc jeśli macie komputery, które z gier wyciskają setki FPS-ów, docenicie te feature'y, no to jest pewne jak w banku. No i teraz czas też na nieco testów, takich na szybko, żebyście wiedzieli, co ja tutaj robię. Zwykłe proste testy z aso.be. To jest taka podstawowa stronka do testowania monitorów. I zaczynamy zwyczajnie od takich testów jak to. Patrzymy, czy wszystkie linie możemy sobie rozróżnić. Ja wiem, że nie będziecie tego widzieli na ekranie, tak więc nawet nie ma sensu robić wam konkretnie tutaj nagrania, ale ja widzę, że tutaj tak każdy pojedynczy paseczek mi się rozróżni, nic mi się nie zlewa, nic mi nie miga. Wszystko jest proste, gradient ma bardzo ładne przejście, nic tutaj nam nie smuży w każdym kolorze, tutaj od białego ładnie przechodzi nam na czarne, super kolory nam się nie rozlewają. Teraz czy mamy jakieś piksele? No to bardziej jest rzecz techniczna, czy dostaliśmy wadliwy monitor, czy też nie, no ale mamy cały czarny ekran, może coś, jakiś brud widać tutaj na ekranie, ale żadnego pikselu nie ma, na białym tak samo, żadnego kolorku, no chodź tu. Znikamy na czerwonym to samo, blue to samo i green to samo. Tak więc jest wszystko ok. To jest bardzo fajny test, który znowu nie będzie pokazywał nam kompletnie nic, jeżeli na przykład mówimy o kamerze. Kamera niestety nie pokaże nam za wiele, ale jest bardzo fajny do testowania monitorów i tego, jak rozróżniają one kolory. W tym momencie ten cały ekran jest jednokolorowy i tak dalej, ale jeżeli zmienimy kolor, no to widzimy tutaj kwadracik innego koloru, ten kolor też możemy zmieniać. I chodzi o to, żeby przetestować sobie, jak monitor rozróżnia kolory. I to wszystko, jak widzimy tutaj na RGB, ma 128, 120, 128, czyli jest w odcieniu szarości wszystko. I nawet pojedyncza zmiana, przy dobrym monitorze pojedyncza zmiana ze 128 na 129 jednostek wartości powinno sprawić, że zobaczymy te różnice. I na czerwonym, powiem wam szczerze, że akurat nie widzę, ale ten czerwony się tym różni, bo gdy... A teraz wybaczcie, nawet nie miałem 128, to może dlatego. I czy teraz, jeżeli spojrzę gdzieś bokiem i tak naprawdę dopiero tutaj widzę takie bardzo, bardzo ledwo faktycznie miejsce, w którym przechodzi. Tego na pewno nie zobaczycie na kamerze i to jest ta lipa, ale naprawdę, jeżeli zmienimy, no to ten kwadrat cały czas tutaj jest. I czerwony jest chyba najgorszy do wyłapania, ale coś jest. Jeżeli zmienimy w tym momencie na zielony, widzę bardzo wyraźnie, gdzie jest ten kwadrat, więc na zielonym to działa i na niebieskim teraz również widzę wyraźne kontury, znaczy wyraźne, po prostu widzę tam o jeden stopień, że nam się zmienia, ale jest widoczny zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Również jestem w stanie, pokażę tak, w tym miejscu powinna się pokazać ramka i przewinę tak bardziej. Jak widzicie, idealnie trafiłem, tak więc powinno być dobrze, nie?
Tak naprawdę cała reszta tych testów, tutaj sharpness mamy na tekst, całkowicie go możemy sobie zmniejszyć, wszystko bardzo ładnie widać w jednym rogu, w drugim rogu, w tym rogu, CE, lorem ipsum, tak więc ten na biało-czarnym to samo, lorem ipsum, consetetur, tak więc wszystko widać. Oczywiście tutaj mógłbym ten response time pokazać, ale wiemy, jaki on jest i tutaj nie będę go porównywał ze swoim, ale różnica jest taka, że jak te dwa paski tutaj sobie latają, nawet jak zmniejszę dystans i one się stykały, kamera łapie to troszeczkę w innej ilości klatek, więc to jest ten problem, że to nie będzie dobry test, ale faktycznie tą jedną milisekundę widać. I na moim starym monitorze, jak zatrzymamy, pauza, jak zatrzymamy, to te dwa paski, kiedy leciały tak obok siebie i w miarę szybko, to ten biały pasek nieco zlewał mi się z niebieskim, tak nachodził na niego, tak lagowało to i smużyło. Na tym tego nie ma, ja mogę sobie na maksa zwiększyć prędkość i ja dosłownie cały czas widzę te dwa paski osobno. Cały czas one pięknie sobie latają, tak więc absolutnie ta jedna milisekunda i te smużenie i tak dalej tutaj nie występuje. Technicznie ten monitor po prostu jest jak najbardziej w porządku, co nie dziwi za tę cenę. No cóż, nie mam kolorymetru, by sprawdzić monitor pod tym kątem kolorów konkretnie, więc tutaj nie dowiozę, ale po prostu tak subiektywnie mi się podoba. <laughs> Ale wracając do samego monitora, o czymś, o czym nie można zapomnieć, to cena. No ten monitor ma swoje wymiary, ma swoje opcje i ma swoje feature'y, ale wiąże się to z wydaniem dość dużego pieniążka, bo nowego monitora za taniej niż te 2100 zł no nie kupimy. Czy jest to monitor warty tych pieniędzy? No jeśli szukamy czegoś konkretnego, to wydaje mi się, że tak, ale ciężko tak naprawdę odpowiedzieć na to pytanie, bo każdy ma zupełnie inne wymagania, zupełnie różne mamy zasobności portfela i czegoś innego każdy z nas wymaga. Dla mnie tak, dla ciebie być może nie, ale uważam, że monitor ten, porównanie jakości do ceny jest tutaj zrównoważone. Nie powiem, że on jest jak na swoje feature'y świetnie tani i warto. Myślę, że dostajemy to, za co płacimy. I osobiście, jeżeli chodzi o ten monitor, no to powiem wam tyle, że gdyby nie to, że jeszcze w tym roku czeka mnie przeprowadzka, udało się! To prawdopodobnie bym sobie ten monitor przytulił, a najchętniej nawet i dwa. Jakoś tak te testy monitorów AOC dzięki Sarocie no sprawiły, że teraz, gdy zastanawiam się nad nowym monitorem, to AOC jest pierwszą firmą, o której myślę. Kiedyś to było standardowo, nie wiem, Samsungi, LG czy Soniacze, ale od czasu pierwszego testu to AOC jest właśnie na podium. Jakoś mnie po prostu kupiły zarówno jakością swoich ekranów, ładnym wykończeniem i oferowanymi feature'ami. Koniec końców, po raz kolejny zawiedziony jestem po prostu faktem, że rozstaję się z tak świetnym monitorem, no ale taka już natura testów. Muszą wyfrunąć i zagościć w innym testowym gnieździe. Ja dziękuję firmie Sarota za to, że znów mogłem posiedzieć przy nowym, świetnym sprzęcie oraz za wyrozumiałość, jeśli chodzi o termin, bo doskonale wiedzieli, co się u mnie dzieje i powiedzieli, że spokojnie, bez presji, za co jestem ogromnie wdzięczny. Ale pamiętajcie, jest to ocena zwykłego użytkownika. W sieci, powtarzam, są mądrzejsi na YouTubie ode mnie i jeśli jesteście szczególarzami, chcecie wręcz wnikania w te ekrany, rozbierania ich na części i oceniania pod tym kątem, to ja jestem na to po prostu za głupi. No i cóż, dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. Jeśli tak, to mam nadzieję, że zobaczę was w następnym. A póki co, żegnam serdecznie. Cześć.